Radio check, radio check.
Dobra, witamy serdecznie, drodzy widzowie, w końcu ta gra działa. Witamy was na deszczowych, chciałem powiedzieć Włochach, Mexico, Mexico.
Witamy.
No, hablo español.
Mexico.
<laughs> Co to się tam mówi?
Tak, tak.
Widzowie, obstawiajcie. Nie no, Golden Boy wygrywa, prawda? O, patrzę, Grasu na tablecie. <laughs> Co ty robisz, chłopie?
Nie przeklinaj!
Trzeba jeździć. A, zapomniałem, zapomniałem.
Pamiętaj.
I forgot. <laughs> Czy na Interach oni powiadają? No dobra.
No jak?
No jak?
Jak, jak już leje?
<clears throat> Jademy, jademy! <clears throat> O, ktoś już pojechał. Ma Mercedes? Mercedes?
Mer- Mercedes.
Dobra, chłopaki.
Właśnie.
Robimy to.
Bo nie wiadomo, wiadomo, no. Aha, wiadomo, nie wiadomo. To powiedziałem.
<laughs> Ale co wiadomo, nie wiadomo.
E, nie wiemy, ile osób obejrzy MudRunnera, co ogląda F jeden.
A, dobra, trzeba powtórzyć. Racja, racja.
To powtórzmy o tym, tym save'ie.
Tak, tak, chcemy... Co chcemy?
Pięć save'a.
Tak, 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 że tutaj dokończymy ten sezon i już next sezon zaczniemy na nowym save'ie z nowym zespołem i z ikonami.
Tak.
Okej, drodzy widzowie, rozumiecie?
To jest.
Czajcie, ba... Kur...
I już będziemy normalnie, normalnie w nowych zespołach.
Tak, tak, w tych nowych zespołach, co mieliśmy być.
Ten, tylko po prostu no będzie ciekawe, będzie jeden zespół więcej, będą ikony.
Na nowym save'ie, no. I będzie nowy zespół w stawce. No.
Więc też fajnie. To jest coś ciekawego.
Si senior, dokładnie, dokładnie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy będziecie wieszać na nas koty, czy...
No. Bo jeśli nie chcecie, to no to nie no. To nie.
<laughs> No, trzeba było tego nie mówić.
<laughs> Zostaniemy na czym, no.
<laughs>
Nie no, ale no. Kto by nie chciał, po prostu by było ciekawiej, no.
Nie no, wiem, wiem, wiem o co chodzi. Copy that, copy that. Nie no, wydaje mi się, że widzowie to się zgodzą.
No właśnie, zgodzą, to w sumie my mamy decyzję, to.
To mówi się trudno.
<laughs>
Dokładnie.
My mamy decyzję, więc i tak się przeniesiemy, i tak się przeniesiemy.
<laughs>
Esz?
Nie wiem, czy coś jeszcze tam, że się mówi na tym MudRunnerze? Chyba nie, chociaż...
Znaczy, no to było chyba najważniejsze.
No, no. A nic więcej żeśmy tam nie gadali takiego. Ale tu ślizga, ja pierniczę.
A właśnie, i polecamy obejrzeć sobie MudRunnera, bo fajny odcinek wyszedł.
Zgadzam się, polecam serdecznie. Pocięte, pocięte. Więc, jak wiecie, tam sama akcja, sama akcja.
Pocięte. Graliśmy trzy godziny, a jest tam godzinka, więc
No, jakoś się udało.
mega fajne. Fajnie wyszło.
I spoko giera jest.
<laughs> F jeden nie działała.
Właśnie, <laughs> szybkie zastępstwo musiało wlecieć.
To akurat nagraliśmy ciężarówki w błocie.
<laughs>
To będzie, to nie trzeba będzie zmieniać ten, będą transfery.
Mhm.
O!
Ojej, na zdrowie.
Dzięki. Ten czadu.
<laughs> Bomba poszła.
Idealnie. Na rozpoczęciu kółka kichłem.
Mm. <laughs> Chyba Golden Boy, na limicie, na limicie. You got this. I w ścianę. Puh.
No. Okej. Można, można. Po co ja tą tarkę najeżdżam zawsze, no?
Może lubisz ją, no.
Lubię, lubię.
<laughs> Kurde, przeholowałem trochę. Ja pierdzielę. No kurde, za dużo to ja się nie poprawiam. Fajnie, fajnie. Nie podoba mi się to trochę.
No ja dwie dziesiąte.
No ja trzy, ale i tak jest siedem do ciebie brakowało chyba.
No drugi sektor mam fioletowy, no.
Nice.
To pierwszy miałem tragiczny.
Ech.
No dwie dziesiąte. No. Piąty.
A P siedem, P siedem for me. Nie będzie P dziesięć.
Dobra, no. Ja będę miał co? Ja będę...
Ja jestem P osiem.
Ty spadłeś jeszcze?
Tak.
A ja? P sześć, dobrze widzę?
Mm, mm.
I P szesnaście. Mm, to będzie starcik.
Uła.
Mocarny.
<clears throat> No dobra. O się zajebałem.
Tak, dobrze widzę.
Znaczy uderzyłem.
Ta P sześć. No nie, nie zlazłem poniżej jeden szesnaście. Nie udało mi się.
Pyk.
Wyścig, wyścig.
W końcu.
Ile tam widziałem trzydzieści coś okrążeń, trzydzieści sześć chyba.
trzydzieści sześć, no. Ua.
O. Wow, ocen oceny na zero. Nic, ani na plus, ani na minus.
A to ja na plusie. Coś jedno miałem na plusie. Nie wiem, co to było.
O, X D.
Spostrzegawczość chyba?
Mhm, abyś za mną. Mhm, okej. Nie wnikam.
A jak?
Oj, to masz cheaty na tą ocenę, nie?
<laughs>
Ja, ja muszę podje...
Ja miałem kontakty w F I A.
Ja muszę dojechać na podium, żeby dostać na plus punkty, a ty możesz się rozdupcyć i <laughs> masz na plus oceny.
Widzisz? Widzisz? I o to chodzi, tak? Tylko trzeba te kontakty mieć. <clears throat>
No właśnie. To na pewno masz polski paszport?
Ojej. <laughs> Tak, tak. Brytyjski mam podrobiony. <laughs>
<laughs>
Ja pierniczę. Jezu, tylko ta Japonia będzie trzecia w następnym sezonie. Ja się tak boję tego toru. <laughs> To jest taka klątwa na tym torze.
Czemu się boisz?
No bo to jest klątwa na tym torze. Moje najlepsze miejsce na tym torze to jest P osiemnaście na Japonii.
Ja ogólnie... No, no ja...
Ty masz P szesnaście najlepsze.
<laughs> No wiem, bo... Ja ogólnie jeśli chodzi o azjatyckie tory, to... To tak o.
<laughs>
Znaczy Chiny są jeszcze git. Jakoś te Chiny lubię nawet, ale Japonii no nie umiem jeździć.
Ja też nie, nie umiem. A lu, lubię Japonię, ale nie umiem tam jeździć.
Welcome to the Autodromo Hermanos Rodriguez, named after the brothers whose idea for a race in
Witamy, witamy, Hermanos Rodriguez.
Okazji te pola startowe!
Mexico.
Crofty,
It's time
Już jakieś kary.
proszę nas przeprowadzić.
to our starting grid for today's race.
Czyżby McDonald's Golden Boy Sport Position? Chciałem powiedzieć.
Nie.
No i szkoda.
Lando Norris will lead us away from pole position,
Papaje z przodu.
Kareniarze.
and Oscar Piastri completes the front row.
To jest.
Looking at the rest of today's grid, we
Pańs P trzy.
Ja pierniczę.
have Sainz, Tsunoda, and Sir Lewis
Sainz, Tsubasa, Hamilton.
Dobra, gdzie ja będę?
and Gasly, Bortoleto,
O, Pierre Gasly.
Będę szesnasty, czy może coś do
Fernando Alonso,
Lansdale.
góry?
Leclerc and Esteban Ocon,
Akan.
O, o jest!
Bearman,
Lawson.
Jestem do góry!
Andrea Kimi
Jest!
Uła.
Antonelli, McDonald, Russell, Verstappen,
Verstappen kara!
O Jezu, ja jestem D eighteen.
Nico Hulkenberg and Golden Boy.
Fucking hell.
Hadjar and Stroll brings the grid to a close.
<sighs> Same śmietance lecę.
Which of these talented drivers will come out on top today?
O Jezu.
No dobra. <clears throat>
Okej.
And alongside me here today in the commentary box,
Podoba mi się ta strategia. Mogę na niej jechać.
Ja muszę zobaczyć, co to jest. A, okej. A, bo to ma... Aha, dobra, czyli nie będzie deszczu. <laughs>
Miał być. Może będzie.
Nie, no tam pod koniec pokazywało, że już na sam koniec.
Nigdy nie wiesz. Uuu, uuu! Ależ start! Tego kierowcy. What a heli. O Boże, o Jezus. Nie mam boków.
Ty no! Co ty robisz?
Oj, oj. Spinala.
Kopi, kopi. Ja pierdykam, co to był za Red Bull jakiś?
I nie mam skrzydła.
Śmierdzący.
Co ja odwaliłem, ty?
Yuki pewnie, Yuki. <laughs>
No Yuki, Yuki. Nie, Verstappen. Że Verstappen z tyłu.
Aha, no dobra, no to w sumie realistycznie pojechał, jak na niego.
Karą.
Ale tam ktoś jest uszkodzony chyba z przodu, bo <laughs> wszyscy tak się za nim telepią. Jest woda na młyn.
Ja wiem, że ja jestem uszkodzony.
A kto ci uszkodził?
Wszystko rozdupcone.
Czy przez, przez ze swojej winy?
<laughs> No, ze swojej. Pojechałem jak idiota, no.
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
Okay, now stay alert for threats around you.
Start miałem bardzo dobry i nie wiedziałem, co mam zrobić, jak zobaczyłem ten młyn.
O Jezu.
Przede mną. Oj Boże.
Kurde. Antonelli, myślałem, że mi dasz.
A co miałem ci dać?
Dwie pozycje naraz. <laughs>
Dobra, box, box.
Mówisz, że McDonald's liczy na jakiś ten, safety car. I co ten Alpine tak leci? Co to się stało? Mercedesy bez szans.
O, widzę, że... Widzę, że z Hülkenbergiem razem daliśmy se czadu.
<laughs> Kurde, no D R S for me. A, bo chyba jeszcze nie ma D R S. Nie, no powinien już być.
Jakiś safety car?
Jeszcze na razie chyba... Chociaż może coś tu z przodu się zaraz stanie, bo tu wszyscy się tak telepią na razie.
Najgorsze jest to, że mam boki zniszczone, no ale...
Copy, copy. Tak, Golden Boy pokazuje Verstappenowi, gdzie jego miejsce. <laughs> To się źle skończy. Au! Mówiłem.
Który jesteś?
P dwanaście.
A, okej.
Mówię, to jest Redemption Arc. Redemption Arc. <laughs> Oj, przesadziłeś, Golden Boy, z tym gazem. <laughs> Czy on ma D R S? O, cholipka. Dobra, Verstappen, holuj mnie, holuj mnie! O, yellow, yellow, yellow! Nie wiem gdzie.
Ale... Russell chyba, ta Russell.
Pierdyle. Oj, Verstappen! O, ho, ho, ho. Koleżko.
Virtual safety car deployed.
Co się stało?
Safety!
Slow down and maintain a positive delta.
Pełny, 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 pełny daj!
Virtual safety car is deployed.
Pełny! Pełny daj! Daj pełny safety!
<laughs>
Proszę! Daj pełnego safety cara! Proszę!
Weź daj się zatrzymaj na to, że to czerwona będzie. Nie no, żartuję, żartuję.
Nie jest to głupi pomysł. <laughs>
Ty no we mnie Verstappen dupnął.
Okay, V S C ending.
Nie, opuszczę.
We're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Kurde, bo karę dostanę przez, przez niego, no. Frajer. Verstappen, ja ci nie odpuszczę. Za to, żeś tak Golden Boya potraktował. Nawet nie ma takiej opcji. Kurde, to się powinienem wciskać! Golden Boy, no marnujesz szansę.
Kurde, tu mam straszne to wyjście. Ajajaj.
Lejla, przestań. Już.
Hmm. Kurde, jaka to jest walka. <laughs> Ja pierniczę, to się źle skończy z Verstappen. Jak wachluje. <gasps> Kurde, cóż za manewr. Golden Boy. O Jezu, no ten to nie odpuści. Jak ja go nie, nie lubię. <laughs> No i masz po wewnętrznej, daj bomba. Ciągnij kichę tam. <laughs> Dawaj, Golden Boy, let's go! O, chyba zaczyna troszkę rzucać na oponkach. <laughs> Dobrze, tylko żebym tu gdzieś nie wyspinował, bo się popłaczę. Oj, no dobra, z kilometra. No właśnie, o tak, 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 tak. Niko, Niko, Niko! A nie, to Bortoleto, sorry. <laughs>
Co to Niko jest za mną.
Ah, za dziad sręty.
The gap to the teammate ahead of us, nine point seven seconds.
Lejluń.
No jak ja lecę w Alpinie. A Verstappen zaraz za mną, skubany.
Okay, mate, engine's running too hot.
Nie wlatuj mi!
Engine is running too hot.
Nie, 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 nie.
Let's keep it a bit cooler for now, please.
Nic nie będę tutaj cool down na razie, gościu. Trzeba puszować. Powiedz mi jak how are the tires, a nie. Silnik to mnie nie interesuje. <laughs>
Lejluś, przestań. Najgorsze jest to, że tamci mi uciekają, bo są w D R S-ie cały czas.
A który jesteś?
osiemnasty.
Kopi, kopi.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Powiem ci, że jak ja to będę tak z Verstappenem się bił, to na pewno się rozwalimy w którymś momencie. Ja zdaję, możesz <laughs> liczyć na jakiegoś safety cara niedługo.
Muszę.
Kurde, mi te hasy uciekły przez to, żeśmy się tu bili wszyscy, no.
Lejla, nie nerwuj się.
Lejlą! <clears throat>
Wiem, że underbody ma critical damage, I know. No, na zakrętach ich mocno podganiam, no ale no, na prostych nie.
Hmm.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Mhm. O, ja pierdykam, no to masz. O, se boki uszkodziłem, ale stupid. Stupid action. What a stupid action.
The underbody's incurred critical damage at this point.
Kopi, kopi. No Verstappen! Frajerze bity! No szkurw!
Wszystko.
No nie, nie wiem, nie wiem.
Szkodził cię?
Nie, nie mogę z tym gościem po prostu. Nie, no i w dupę, no. Je... Ten Verstappen, no. Je...
Ale będziesz miał pikania.
Śmieć. Wiem, wiem.
<laughs>
Right, I'm afraid we didn't quite meet our targets there, but don't worry about it.
Ja pierdyle, no.
Get your head down and chin up, and let's focus on the rest of this race.
Ech. Szmata bita. Ech.
A masz coś zniszczone, czy po prostu się obróciłeś?
Kurde, pół bolidu mam.
A.
Oho, oho, nie, nie. O, już myślałem, że ściana. No mówiłem, że nie da się tym jeździć teraz. O, ja pierdzielę, myślałem, że...
You had critical damage to the floor. Be careful.
A nie, to, to nie sekcja boczna, że tylko podwozie mam rozwalone, okej. Myślałem, że sekcję boczną mam rozwalone. No! Zajebiście. Nie wiem, ja mam takiego pecha w tej karierce. Nie wiem, co ja mam zrobić, żeby chociaż ten jeden punkt dowieść, no. I don't know.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. Two point four seconds.
No, przez zespół.
<laughs>
I na bolidu.
Kurde, nawet pełnego gazu nie daje, jak wychodzę, a mnie tak obraca.
Hmm.
Chcecie się dają to jechać?
Co?
Chcecie się to jechać do końca?
<laughs>
No, ja pierdykam!
Dangerously high levels of tyre wear now. Consider boxing or just nurse them home until the end.
Nie.
No, jak chcesz, to możemy wyjść, nie ma problemu, bo ja nie mam zamiaru tak jechać do końca. Nie tym samochodem.
O.
Hell no, bro. Eee, ja pierdykam, no. Szybki Meksyk, szybki Meksyk.
Przepraszamy widzowie.
Sorry, sumimasen.
Ale widzicie, co ten Verstappen mnie tu. <laughs>
Well, it's certainly been an incredible year for Formula One, and our drivers have all pushed themselves this
O, jeszcze mistrza wygrał. Szmaciarz.
O już!
season, making it one of the most compelling years of
Na Meksyku, ty, szybko.
Mm.
racing in history. There can only be one champion, however, and here they are now, our new Formula One World Drivers' Champion. And here he comes.
Ojejku.
It's all go, go, go for Lando Norris as he takes the checkered flag and
Jeszcze ten śmieciuk wygrał mistrza, no.
No.
wins.
Jak on śmiał?
A great display of dominance today, Crofty, by this driver.
On, on w ogóle P trzy dojechał.
They led from lights out to the flag at the end, led every lap of the race. Brilliant stuff by them, and uh, excited to see what more they can do in future races.
Ja pierdzielę, no. Ech. A, dobra. Dawajcie do podium szybko i
Only three can take to the podium, and here they come.
idziemy na piękną Brazylię. <laughs>
He holds the trophy aloft, and why shouldn't he?
Do sprint.
A richly deserved win today for Lando Norris.
Ładnie. Ech. Gasly czwarty dojechał. Ech. No dobra, nie... A nie, dobra, to T N F i tak. <laughs>
<laughs> Grać już.
This is the perfect opportunity to show.
A, no w sumie. Chyba to co?
O, tajne spotkanie.
Ja też.
Who are you?
Uuu, dzień dobry! Witam pana! Co pan tu robi?
Witam, witam.
Może herbatki, kawusi?
Ojeja! Szefu? Nowy? Tutaj ze mną gada. No, no, no.
Mnie też.
Witam, witam szefa.
Jak najbardziej.
Witam szefa.
Piony zbijemy?
Najbardziej, jak najbardziej.
A, tylko cześć, cześć. Widzimy się w przyszłym sezonie.
To jest.
Zobaczenia.
So, good news and bad news. The good news is the meeting went well. The bad news, your current employer's got wind of it.
Moi pracodawcy wyczuli pismo, to dobrze, ja im mogę to na biurko chętnie położyć.
Get ready to back your recognition with them a bit.
Niech ten Briatore sobie wsadzi to głęboko. Niech se ten bolid weźmie, nie wiem, do kieszeni se schowa. Obiecywał mi, tak, Golden Boy, chodź, chodź. To jest samochód na miarę mistrzostwa. I co? Jestem P dziewiętnaście. <laughs> Z pięcioma punktami dorobku, no. Ech. Masakra. Nigdy więcej tego śmierdzącego Renaulta nie idę. Nigdy więcej. Nigdy <laughs> więcej. Dobrze, to tylko jeszcze wyniki pokażemy na koniec. I co? Widzimy się w Brazylii, drodzy widzowie. Dziękujemy za oglądanie serdecznie.
To jest.
I do następnego.
Ja no. Nie wiem.